Witajcie, kochani. Dzisiaj przeczytam Wam opowiadanie o pewnym słoniu, który miał na imię Elmer, a był w kratkę. Było sobie raz stado słoni. Słoni młodych, słoni starych, słoni wysokich, chudych i pyzatych. Słoni takich i owakich. Każdy z nich był inny, ale wszystkie były szczęśliwe. I wszystkie miały ten sam kolor. Wszystkie oprócz słonia o imieniu Elmer. Elmer był inny. Elmer był w kratkę. Był żółty, pomarańczowy, czerwony, różowy, fioletowy, niebieski, zielony, czarny i biały. Elmer zdecydowanie nie był koloru słoniowego. Ale to dzięki Elmerowi inne słonie były radosne. Czasami on żartował z nimi, a czasami to one dowcipkowały z nim. Gdy tylko w stadzie zaczynała się zabawa, wiadomo było, że to Elmer. Pewnej nocy Elmer nie mógł zasnąć. Zamiast spać, myślał. Myślał o tym, że ma już dość bycia innym. Czy kiedykolwiek słyszał o słoniu w kratkę? Zastanawiał się. Nic dziwnego, że wszyscy się ze mnie śmieją. Rankiem, zanim jeszcze inne słonie obudziły się na dobre, Elmer wymknął się cichutko niezauważony. Kiedy wędrował przez dżunglę, spotykał różne zwierzęta, a one już z daleka witały go. Dzień dobry, Elmer! Elmer za każdym razem uśmiechał się i odpowiadał: dzień dobry. Po długiej wędrówce Elmer znalazł wreszcie to, czego szukał. Był to duży krzew, cały pokryty soczystymi owocami w kolorze słoniowym. Elmer chwycił krzew i zaczął nim tak potrząsać z całych sił i trząsł tak długo, aż wszystkie owoce pospadały na ziemię. Wtedy Elmer położył się na grzbiecie i zaczął się turlać. W tę i z powrotem. Potem chwycił kiść owoców i wysmarował się sokiem owocowym od stóp po koniuszek trąby. Kiedy skończył, po kolorach żółtym, pomarańczowym, czerwonym, różowym, fioletowym, niebieskim i zielonym nie było ani śladu, a Elmer wyglądał tak samo jak każdy inny słoń. Elmer postanowił więc wrócić do domu. W drodze powrotnej znów mijał różne zwierzęta. O tym, ale tym razem witały go słowami: Dzień dobry, słoniu. Elmer uśmiechał się do każdego i odpowiadał: Dzień dobry, zadowolony, że nikt go nie rozpoznał.
Kiedy Elmer dołączył do stada, słonie stały w ciszy. Żaden z nich go nie rozpoznał, gdy próbował przycisnąć się do środka stada. Po chwili Elmer poczuł, że coś jest nie tak. No tylko co? Rozejrzał się dookoła. Ta sama dżungla, to samo błękitne niebo, ta sama deszczowa chmura i te same znajome słonie. Elmer przyjrzał się im dokładnie. Słonie stały zupełnie nieruchomo. Elmer nigdy wcześniej nie widział ich takich. Im dłużej patrzył na poważne i ciche zwierzęta, tym bardziej chciało mu się śmiać. Wreszcie nie wytrzymał. Uniósł trąbę i ryknął z całej siły. Bu! Słonie aż podskoczyły i poprzewracały się z wrażenia. O rety! Mówiły. Wtedy zobaczyły, że jak Elmer skręca się ze śmiechu. Elmer! Powtarzały. To musi być Elmer! I zaczęły się śmiać tak mocno, jak nigdy przedtem. Kiedy tak się śmiały, lunął deszcz. Krople deszczu zaczęły zmywać z małego słonia sok owocowy i kolorowa kratka znów stawała się widoczna. Och, Elmer, westchnął stary słoń. Ze wszystkich twoich dowcipów ten był najlepszy. Nie trzeba było długo czekać, żebyś pokazał swoje prawdziwe oblicze. Od dziś będziemy obchodzić Dzień Elmera, dodał inny słoń. Raz w roku my pomalujemy się na kolorowo, a Elmer na kolor słoniowy. I tak właśnie robią słonie. Jednego dnia, raz w roku przyozdabiają się i paradują. Jeśli tego dnia zdarzy ci się zobaczyć słonia w kolorze słoniowym, możesz być pewien, że to Elmer. Słodkich snów, dobranoc.